Czy nowa generacja Simsów będzie wyglądać w ten sposób? Iu. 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 Odpowiedź brzmi i tak, i nie. Cześć, dzień dobry moi kochani, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie. Jakiś czas temu wyciekły nowe zdjęcia projektu Rene, czyli roboczo nazywana ta gra jest Simsami 5. Wiemy już na ten moment, że ona tak się nazywać nie będzie. W każdym razie została ona zapowiedziana jako nowa generacja serii The Sims. W listopadzie 2022 roku został przeprowadzony playtest. Gra została udostępniona jakiejś części graczy, żeby zobaczyli oni po prostu, jak ta gra działa i opowiedzieli oni o swoich wrażeniach i tak dalej. To wszystko miało być oczywiście ściśle tajne, ale wyszło jak zawsze i dzięki temu, i dzięki Cinematically mamy zdjęcia, które teraz widzicie na ekranie. Moi kochani, na ekranie widzimy pewne miasto i zdjęcie, które teraz widzicie na ekranie, jest zrobione na telefonie z systemem Android, ponieważ jak wiecie, Project Rene to będzie gra, która będzie działała na komputerach, tabletach, telefonach i tak dalej, i tak dalej. Pamiętajcie, że to jest wersja pre-alpha, czyli bardzo, bardzo wczesna i mamy 2024 i na pewno Project Rene wygląda teraz zupełnie inaczej, natomiast będziemy mogli mniej więcej odczuć, jaki jest tutaj ten kierunek, w którym grafika idzie. Przejdźmy sobie bardziej do tego, co mamy w środku. Jak widzicie, tutaj mamy mieszkanie, bo na ten moment w Projectie Rene zostały tylko i wyłącznie zaprezentowane mieszkanie, jakieś tutaj z salonem i tak dalej. I to jest zasadniczo już coś, co widzieliśmy wcześniej. Natomiast tutaj mamy kolejny feature, który się nam powoli ujawnia, czyli na przykład to zobaczcie, że będziemy mieć bardzo dużą możliwość dostosowywania, wybierania różnych rzeczy. Nawet w przypadku łóżka będziemy mogli wybrać na przykład ilość poduszek, jak widzicie, to jest ich 5, tutaj są 2, tutaj są 4, dzięki czemu będziemy mieć bardzo dużo właśnie tych możliwości dostosowywania i wszystko tak naprawdę będzie mogło wyglądać inaczej. Jak widzicie, możemy tutaj wybierać dosłownie części danego mebla. Więc to jest coś, co jest dużą nowością w serii The Sims. Kolejna część to po raz kolejny widzimy apartament. Bardzo kolorystycznie jest tutaj dużo rzeczy, nie jest taki, wiecie, biały bardzo, tylko widać też, że ten apartament po prostu jest zamieszkany. I tak naprawdę tutaj zaczyna się robić troszeczkę ciekawie, bo zobaczcie, co tutaj mamy, czyli możliwość dostosowania obiektów widzianą tak naprawdę można powiedzieć na żywo. I jak widzicie, mamy tutaj kran i jak widzicie, możemy sobie wybrać 3 krany przy tym zlewie, co jest super, bo tak naprawdę możemy tworzyć zupełnie inne rzeczy. I wyobraźcie sobie, że tak naprawdę nie będziemy już mieli mebli w takim sensie, jak mieliśmy w Simsach 4, takim, że wiecie, mamy jeden kran, tylko na przykład będziemy sobie wybierać wszystkie części danego mebla i tworzyć coś swojego i naprawdę robić niesamowite rzeczy z tym, co jest według mnie naprawdę super. Jak widzicie, tutaj mamy też szafkę i jak widzicie, mamy różne części tej szafki, gdzie ta szafka po prostu tutaj ma jakieś szuflady, tutaj ma jakąś półkę i tak dalej.
I możemy sobie wybierać do wyboru, do koloru, jak to chcemy. Wiemy też, że w Projekcie Rene będzie koło kolorów, to jest kolejną rzeczą, którą będziemy bardzo mogli, wiecie, kustomizować i tak dalej. Jest to świetne. Kolejna część, którą wybieramy, to jest materiał, z którego pochodzi nasza szafka. Mamy, jak widzicie, cztery jakby warstwy tego, co tutaj można nałożyć, więc naprawdę jest bardzo dużo przeróżnych możliwości, jak się klika na wszystko, no i to piękne nasze koło kolorów, na które tak naprawdę wszyscy czekamy. Wygląda to bardzo intuicyjnie, więc wydaje mi się, że będzie naprawdę, jakby to mi pokazuje, mimo to, że grafika na ten moment jest straszna, to mi pokazuje, że ta gra, mimo tego, że jest na telefon, będzie posiadać bardzo dużo możliwości, w szczególności jeżeli chodzi o budowanie, a tak naprawdę budowanie tu jest najczęściej pokazywane na ten moment. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, wiecie, z rozgrywką, simami i tak dalej, bo to też popowiem o tym później. Kolejna świetna część to mamy wybór materiału, nawet jak widzicie, klawiatury, albo tutaj obramówki z tego, co widzę, nawet jakiegoś tam laptopa i po prostu można wszystko dosłownie sobie kliknąć i zmienić nawet tapetę. Nawet tapetę w tym MacBooku, czy jakimś tam laptopie. No nie powiecie mi, że nie jest to fajne i weźcie pod uwagę, że to jeszcze będzie wyglądać 30 razy lepiej. Załączam tej screena, jak wyglądało The Sims 4 wcześniej, wiecie, w swojej wersji pre-alpha i jak wygląda teraz, możecie sobie sami porównać, więc to będzie wyglądać dużo lepiej. Na ten moment oni testują bardziej działalność, wiecie, każdy team robi co innego. Jedni robią grafikę, drudzy robią właśnie przeróżne rzeczy, także jest bardzo dużo osób zaangażowanych w to, dlatego żeby to wszystko dobrze wyszło. No i na takiej grafice po prostu dużo łatwiej jest to testować, także to jest świetne, że możemy na przykład tą tapetę sobie zmienić po raz kolejny, nawet kolory, więc widać tutaj, że jest nałożone tutaj bardzo dużo i wydaje mi się, że budowniczy w tym aspekcie będą po prostu zachwyceni, bo widać, że tutaj będzie bardzo, ale to bardzo dużo możliwości. Wiecie, wow, nawet bazę można zmienić sobie, zamknąć i wszystko zrobić. No to jest coś, co naprawdę, powiem zupełnie szczerze, zaskakuje mnie cały czas. Kolejne wideo, które wam pokażę, skupia się na stawianiu obiektów. Pokazuje to, że będziemy mogli teraz obiekty stawiać nie tylko na środku, nie będą się one snapować nawet właśnie obiekty na szafkach kuchennych, tylko będziemy je mogli stawiać dosłownie w różnym miejscu i wychodzi na to, że nasi simowie będą mogli wtedy te obiekty dotykać. Dosłownie patrzcie, no to jest jakby totalnie nie było siatki. Można dosłownie wszystko nakładać, przekładać sobie jak chcecie, że no nie powiecie, że to nie jest super. Jakby wiem, że to będzie zajmować dużo więcej czasu, żeby teraz to wszystko tak ładnie ułożyć, ale na pewno będzie to bardziej intuicyjne niż w przypadku poprzednich części Simsów. Zobaczcie, jak to wszystko można ślicznie po prostu łapać z różnej strony, rozciągać, powiększać. I to działa, widać, że to jest duża inspiracja tym, co się wydarzyło w Paralives, ale mi się to podoba, bo powinniśmy brać jak najlepsze rzeczy. Jak widzicie, tutaj są jakieś książki poukładane, naprawdę widać, że te pierdółki można stawiać dosłownie jak się chce. Nawet kurde, można mikrofalówkę położyć nisko, to się nie dzieje w Simsach teraz, w żadnej części. Więc to jest coś, czym jestem totalnie zachwycony. I mimo tego, jak to wygląda, na razie to wygląda źle, natomiast daje mi to dużą nadzieję. Ale dobra, to co zobaczycie tutaj zaskoczyło mnie najbardziej, czyli możliwość dosłownie rozciągnięcia Jak widzicie, zresztą stołu na różne części, na szerokość, na długość, zrobienie z tego czegoś naprawdę dużego. Jestem ciekawy, jak ci Simowie będą wtedy tutaj przechodzić. Natomiast wiecie, od Simsów 4 od ich wyjścia mija 10 lat. Technologia poszła naprawdę bardzo do przodu i cieszę się, że będziemy mogli takie rzeczy robić, bo tak naprawdę dzięki temu każdy dom teraz będzie zupełnie inny, będziemy mogli robić te stoły po prostu tak długie, jak będziemy chcieli, tak szerokie, jak będziemy chcieli i to jest coś, co bardzo, ale to bardzo do mnie przemawia. I liczę na to, że to będzie po prostu bardzo dobrze działać. No kurde, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy to samo zresztą w przypadku kanapy. Zobaczcie, możemy sobie ją dowolnie jak chcemy rozszerzyć, dowolnie jak chcemy skrócić, więc tak naprawdę wszystkie limitacje, które teraz znamy z Simsów 4 albo z innych części Simsów, to tak naprawdę w tym momencie jest usuwane. Tak samo zresztą będziemy mogli zrobić z łóżkiem najprawdopodobniej. Czy możemy tak rozszerzyć łóżko? To by było już naprawdę coś takiego mega coolerskiego. No ale widzicie, możemy sobie ustawić jak chcemy, wychodzi na to, że Simie po prostu będą mogli na nie wchodzić w jakiś sposób, więc naprawdę jest to coś, na co czekaliśmy. Jest to taki, wiecie, duży krok do przodu, ja uważam, na który zasługujemy po 10 latach z Simsami 4. Na stronie Antyweb znalazłem też pewien artykuł. The Sims 5 wygląda jak nieśmieszny żart. Fani są wściekli. I zobaczymy sobie, czy nie jest to clickbait. Oczywiście najprawdopodobniej to jest, wiecie, każdy korzysta z clickbaitu. Nowy wyciek z The Sims 5 rozwścieczył fanów serii. Gra wygląda fatalnie i przejdźmy sobie do zdjęć, które zostały pokazane właśnie. No, I'm sorry, ale dla mnie to po prostu wygląda naprawdę spoko. Jedyną rzeczą, która mnie zaczęła martwić, to właśnie te postacie, bo to jest podobno wycinek z gry i te postacie wyglądają bardzo kreskówkowo, bardzo bajkowo, tak bardzo Disneyowo mi się wydaje, że one wyglądają i tak bardzo The Sims Mobile mają one wygląd. Ale co tutaj można zauważyć? Mają one różny wzrost, mają one naprawdę bardzo różne ciała i bardzo, pamiętajcie, zdawajmy sobie sprawę, że to jest najprawdopodobniej jakiś wycinek dużo, dużo starszy niż to, co widzimy teraz i tak samo postacie dużo gorzej wyglądały w Simsach 4 w grze pre-alpha niż teraz. Na pewno wiemy, że Simsy idą w ten bardziej komiksowy, bardziej taki dziecinny look. Jeżeli chcemy iść w realizm, to możemy sobie pograć w Inzoi, które też zresztą niedługo wychodzi. I wydaje mi się, że ten kierunek akurat, jeżeli chodzi o Simsy, jest dobry. Na pewno podoba mi się to, że naprawdę ich ciała wyglądają zupełnie inaczej i to, że mają oni różny wzrost, bo to daje mi bardzo dużą nadzieję do tego, że te wszystkie właśnie limitacje, o których mówiliśmy wcześniej w Simsach 4, na co narzekaliśmy przez bardzo, bardzo długo, zostaną tutaj naprawdę być może kosztem trochę grafiki, natomiast naprawione i będziemy mieli faktycznie grę, którą bardzo chcieliśmy od dawien dawna. Także moje pytanie jest do was, jak wy to wszystko widzicie? Czy faktycznie ta gra wygląda dla was strasznie? Czy mając na uwadze to, jak wyglądały kiedyś Sims 4, Właśnie w swojej fazie pre-alpha. Macie jeszcze dużą nadzieję, że to wszystko się poprawi i nie powiedziałbym, że to wygląda jak nieśmieszny żart, to wygląda po prostu jak gra w fazie produkcji. Czy jesteśmy wściekli? Nie. Na pewno bardziej wściekli jesteśmy na to, jakie błędy są na ten moment w Simsach 4 i które powinny być naprawiane, bo jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo i gra na ten moment jest ciężka do grania po prostu. Ale nie sądzę, że jesteśmy wściekli, jeżeli chodzi o The Sims 5. Myślę, że bardziej jesteśmy podekscytowani tym, co się wydarzy i że czekamy na to, żeby to się wydarzyło, ponieważ jednak mimo wszystko, no czwórka już to jest stara gra. 10 lat to jest dużo. Wiem, że dużo z was mówi, że nadal będzie grał w czwórkę. Nie ma problemu, ja będę również w nią grał, oczywiście ja kocham czwórkę i mam nadzieję, że zostanie ona szybko naprawiona do stanu grywalności, natomiast też lubię nowości, nie boję się nowości i zawsze na nowości patrzę po prostu z takim, wiecie, otwartą głową, więc was też do tego zachęcam. Jestem ciekawy, co sądzicie o tym, co wam pokazałem tutaj, moi kochani. Czy jesteśmy przerażeni, czy nie? Dajcie znać. Dajcie znać w komentarzach, jestem ciekawy, jakie są wasze odczucia. Oczywiście pamiętajcie, że jak będą jakieś takie ciekawe nowe wideo, jakieś ciekawe nowe ciekawostki z Projektu Rene, Simsów 5, czy jakkolwiek to nazwać, to będę wam dało znać. Także ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo na moim kanale. Do zobaczenia następnego. Buziaczki i pa pa!